Cześć, zapraszam do zapoznania się z moim wideo, jak obsługiwać AliExpress. Nie jest to łatwe z jednej strony, ponieważ zauważyłam, że lepiej jest korzystać z tej strony w języku, jak gdyby, w którym została ona stworzona, czyli w języku angielskim. Czyli jak gdyby możecie sobie wybrać tutaj u góry, tak, że obsługujecie się daną walutą, na przykład tam naszej waluty nawet nie ma, najbliższe jest tam chyba euro, tak? Także tu możecie sobie wybrać, co chcecie. Tu dobrze jest wpisywać, że jesteście z danego kraju. Jeśli tego nie wpiszecie, przedmioty, które się będą pojawiały w zestawieniu, jak będziemy szukać, mogą niestety pojawiać się również te, które nie są wysyłane do Polski. Nie wszyscy chcą wysyłać poza Stany Zjednoczone bądź nawet poza Chiny, gdziekolwiek się znajduje dostawca, ponieważ no, może być to dla nich w jakiś sposób niewygodne. Jeśli nie chcą, możemy to oczywiście uszanować, tak? Także tutaj sobie koniecznie zaznaczamy, skąd jesteśmy. Co do samego wyszukiwania przedmiotów, mamy tutaj po lewej stronie główne kategorie. Jeśli nie jesteście zbyt obyty w języku angielskim, to polecam wejść na stronę Google, czyli tutaj, tak, translate.google.pl i sobie wybieramy, tak, język angielski, jeśli chcemy tłumaczyć na przykład, co dana rzecz oznacza, tak, kopiujemy sobie to, czy poprzez menu, czy po prostu kopiuj, tak, wchodzimy sobie tu, wpisujemy i oczywiście się pojawia od razu po drugiej stronie, co to oznacza. Jeśli chcecie w drugą stronę, chcecie wpisać sobie, jak jest odzież po angielsku, tak, wpisujemy, wybieramy język polski, przechodzimy tu na angielski, jest napisane clothing, tak, albo jeszcze inne wersje, które można spotkać. Na ogół ta, która jest tutaj, jest najbardziej adekwatna. Także tak, tutaj mamy nasze kategorie. Wejdziemy sobie w odzież damską, tak, woman clothing i wejdziemy sobie na przykład w t-shirty. Tutaj akurat taka nazwa, która u nas też się przyjęła w języku polskim, t-shirt. No i tak, mamy tutaj kategorię. Możemy bezpośrednio sobie zacząć oglądać ciuszki, ale ja chcę Wam powiedzieć, jak gdyby jak efektownie korzystać z tego narzędzia, które tutaj jest oferowane przez tą stronę internetową. Także sobie po prostu wejdziemy, będziemy patrzeć od góry, tak?
Tutaj mamy różne jak gdyby rodzaje tego, co jest teraz hot, tak? Czyli co jest najczęściej kupowane. Print to jest na przykład, znaczy tutaj się będą pojawiać różne rzeczy, tak? W zależności od tego faktycznie, co jest na czasie. Print to jest oczywiście nadruk, czyli koszulki z nadrukiem, koszulki typu casual, czyli takiego codziennego użytku, cotton, no to wiadomo bawełna, czyli tutaj są jak gdyby te rzeczy, które są na topie. Jeśli chcemy samemu coś wpisać, to oczywiście możemy tutaj jako słowo kluczowe, czyli na przykład jak szukamy czegoś, nie wiem, z sercem, tak, to piszemy heart jak serce. Jeśli czegoś nie chcemy, na przykład nie chcemy koszulki, która będzie czarna, to sobie wpisujemy kolor czarny, po angielsku kolor black. I OK. I w tym czasie system sobie mieli, tak, wyszukuje. I powinien nam nie wyszukiwać teraz czarnych koszulek. No niestety wyszukał, tak, jakąś. Także no jest trochę to zawodne, ale to wszystko zależy od tego, jaką nazwę nada sprzedający, tak? Jeśli sprzedający nie wpisał tutaj słowa black, czyli czarny w opisie, no to wtedy niestety system nie ma jak tego sfiltrować. Także musimy to też wziąć pod uwagę. Cena, tak? Od jakiej ceny do jakiej ceny jesteśmy gotowi tutaj zapłacić. Akurat teraz rozliczamy się w euro, tak jak sobie zaznaczyliśmy. Czyli weźmy sobie na przykład do 5 euro. Żeby być na czasie, zaraz zobaczymy, jaka jest cena euro. Czyli wchodzę sobie normalnie w Google, przynajmniej ja, tak? I wpisuję 5 euro tu PLN po angielsku i nam przeliczę, tak jak jest dany kurs. Czyli jest to akurat 21 zł z groszami. W przypadku AliExpress najczęściej używa się serwisu PayPal, przynajmniej na tą chwilę, jak robię ten film. Także musicie wiedzieć, że PayPal dolicza sobie jakieś tam procenty od sprzedaży, także tutaj może wyjść, nie wiem, 21 zł i 50 groszy na przykład zamiast 20, tak? Także tutaj zawsze jakieś grosze dochodziły i trzeba się z tym liczyć. Także jeśli macie jakieś określone środki na koncie, to pamiętajcie o tym. Jeśli chodzi o serwis AliExpress, to jest kolejna tutaj ważna kwestia, quantity, to jest ilość. Jeśli chcecie kupić tylko jedną rzecz, to warto tutaj napisać, że chcemy tylko jedną, tak? To jest od jakiej ilości sztuk do jakiej.
Czyli na przykład jak macie tutaj podane ceny w jakichś zakresach, czyli musicie wiedzieć, że o ile to się tutaj pojawi, czyli można kupić jedną rzecz, to będzie ona po tej droższej cenie, tak? Bo to jest cena hurtowa określona przez daną osobę, która sprzedaje. Czyli ta wyższa cena zawsze tutaj. Ja sobie wpisuję jeden, żeby mieć pewność, że to, co mi tutaj wyjdzie, to mogę kupić też w jednej sztuce, a nie muszę kupować całego jak gdyby pakietu. Tutaj mamy, że zostanie to wysyłane do Polski, tak jak mówiłam tutaj wcześniej u góry jest to samo, tak, że sobie zaznaczamy, skąd jesteśmy. Tutaj jest skąd jak gdyby ten towar do nas idzie. Jeśli nie chcemy produktów z Chin, bo na przykład ktoś może tak nie chcieć, to można sobie to wykluczyć, ale najczęściej jak gdyby tutaj mamy kilka krajów, także możemy już wchodząc w sam produkt sprawdzić, skąd on jest. Tu jest moja idealna, <laughs> najlepsza kategoria, czyli free shipping. Nie chce mi się szczerze mówiąc obliczać kosztów wysyłki. Tutaj jest to akurat ładnie określone, że sama wysyłka wynosi praktycznie 2 euro, ale w niektórych ofertach ten shipping jak gdyby nie jest zbyt dobrze określony, bądź ma kilka kategorii i później kupując przedmiot okazuje się, że jest on droższy, bo shipping jest jakoś inaczej policzony. Shipping od razu mówię, że jest to wysyłka, tak? Bo tutaj operuję tą taką nazwą angielską, ale jest to koszt wysyłki, tak? Free, czyli on jest darmowy. Ja sobie to zaznaczam, bo chcę, żeby mi się pojawiały tylko opcje free shipping i tutaj widzimy, wszędzie jest free shipping. Top rated to jest kategoria, która jest jak gdyby dla przedmiotów, które zostały już oznaczone przez innych kupujących jako produkt wartościowy. Czyli na przykład jeśli jest jakiś nowy produkt, on jeszcze nie został oceniony, to on się tutaj nie pojawi. Także no, jeśli chcesz mieć pewność, że kupujesz rzecz, którą kupiło dużo ludzi i jest ona wartościowa według ich oceny, to warto jest to zaznaczyć. Ja tego nie zaznaczam, bo chcę widzieć też nowe przedmioty, które na przykład zostały niedawno dodane i jeszcze nie są ocenione. Także opcjonalnie, tak? Tutaj jest jak gdyby to, jest tym samym co to. Jeśli ktoś jak gdyby tutaj nie określił tego, to często określa się to tutaj, tak? Czyli że chcę zakupić tylko jedną sztukę danego towaru, tak? Nie kupujemy hurtowo.
Ja to już opisałam tutaj, także tego jak gdyby nie muszę zaznaczać. Tu są przedmioty, które są jak gdyby na wyprzedaży, czyli tak jak widzimy tutaj, że ktoś oferuje zniżkę ceny, czyli na przykład tu jest 4 euro, a początkowo była ta cena 11 euro za sztukę. Możemy to zaznaczyć, nie musimy. Możemy po prostu określić cenę, do ilu euro chcemy, żeby ten towar nas kosztował. Tu są produkty jak gdyby podobne, tak? Podobne w grupie do tego, co żeśmy oznaczyli tutaj i co żeśmy oznaczyli tutaj, czyli t-shirt. Tutaj jest taka kategoria, która służy tylko po to, żeby dowiedzieć się, czy dana osoba, która to sprzedaje, jest obecnie online, czyli na przykład jeśli chcemy jej zadać jakieś pytania. Także tak, co jest poniżej? Tu jest jak gdyby sortowanie, tak? Czyli możemy oznaczyć rzeczy od najlepszego trafu, jak gdyby, czyli od tego, co najbardziej odpowiada temu tutaj, od ilości zamówień, tutaj mamy ilość zamówień danego przedmiotu, od tego, czy jak gdyby przedmiot jest nowo dodany, czy jest starszy, od ilości jak gdyby komentarzy na temat danego sprzedawcy, bo myślę, że to też jest ważne, czy sprzedawca ma dobre oceny, czy ich nie ma. No i oczywiście od ceny, tak? Czyli możemy sobie sortować, czy ja chcę od najtańszych rzeczy, no tutaj już mamy nawet od 2 euro, tak? Czyli patrzymy już, tak jak mówiłam, na tą wyższą cenę. Czy chcemy od najdroższych i wtedy mamy tutaj 5 euro, tak jak żeśmy sobie oznaczyli, i 1 cent, <laughs> także no tutaj akurat się tak to śmiesznie zmieściło. Tak jak mówiłam, tutaj patrzymy na większą cenę, także tak jak gdyby to się mieści w danym zakresie, który sobie oznaczyliśmy, ale my patrzymy tutaj na tą wyższą, tak? Także to też bierzcie pod uwagę. Co jest trochę kiepskie, jeśli chodzi o oznaczenie tej ceny, jeśli sobie nie weźmiecie free shipping, możecie mieć oferty, w których na przykład cena towaru wynosi 5 euro, ale jeszcze shipping na przykład jest za kilka euro więcej, tak? Czyli jak gdyby system nie wyłapuje tej całej ceny przedmiotu. Także tym bardziej free shipping to jest dla mnie opcja, która po prostu liczy to, co powinno być. Tak, tu jest oznaczanie pokaż cenę za jedną sztukę. Dla nas to jest niepotrzebne, bo my kupujemy tylko jedną sztukę. To jest ważne wtedy, kiedy chce się kupować hurtowo. No i ostatnia, jak gdyby tutaj kategoria, to jest to, jak te przedmioty są wyświetlane. Tak jak widzimy, jest tutaj sobie akurat na przykład 6 przedmiotów w tym naszym widoku takim jednej tutaj tej strony. Jeśli to sobie przełączę, będzie to wyglądać inaczej, tak? Czyli są one jak gdyby przedmiot jeden pod drugim.
To jest na przykład lepsze wtedy, kiedy się ogląda stronę na komórce, tak? Łatwiej jest oglądać wtedy ją w takim sposobie, jeśli macie dużą stronę na komputerze zwykłym, takim stacjonarnym w domu, to spokojnie możecie oglądać więcej przedmiotów i wtedy są oczywiście też trochę większe zdjęcia. Także jeśli chodzi o ten taki wybór tutaj, to wszystko jest wiadomo. Przechodzimy sobie teraz na stronę lewą. Tutaj jeśli chodzi o bluzki, pojawia się akurat trochę tutaj dużo rzeczy do wyboru, tak? Każdy przedmiot ma, znaczy każda kategoria przedmiotu ma jak gdyby tutaj inne rzeczy po tej stronie, ale jeśli chodzi o jak gdyby kategorię przedmiotów podobnych, czyli bluzki, kurtki, swetry, to będą miały raczej tutaj podobne rzeczy. Także kolor tutaj jak gdyby nie trzeba tłumaczyć, tak? Pokaż więcej, view more, view less i możemy sobie wybierać kolorki. Ja sobie zaznaczę na przykład, że chcę czerwone. I od razu jak gdyby wszystko się tutaj nam pojawia. Możemy sobie zaznaczyć rozmiar, ale musicie wiedzieć, że o ile chodzi o te rzeczy takie sprowadzane z Azji, to ich rozmiarówka wygląda troszeczkę inaczej niż nasza. Także odznaczę sobie tu, żeby mieć więcej opcji. Także nie warto jest tutaj tego wybierać, tylko po prostu wejść w przedmiot i zobaczyć jego opis. Najczęściej jest tam po prostu tabela, która określa nam, ile centymetrów w danym obwodzie, na przykład biustu czy talii, dany rozmiar posiada. To jest bardziej adekwatne niż te rozmiary tutaj, także tego nie polecam. Tutaj mamy rodzaj rękawa, a raczej jego długość, czyli koszulka bez rękawów, z krótkim, z długim bądź 3/4, akurat w tym przypadku. Tutaj mamy, znaczy nawet nie musicie wiedzieć, co tutaj to oznacza, tylko po prostu patrzeć jak gdyby po rysunkach, tak? To jest fajne, że tutaj jak gdyby pierwsze takie wrażenie to jest faktycznie to, co to oznacza. Czyli tutaj jest długość samej tej koszulki. Czy to ma być koszulka dłuższa, zwykła, czy taki crop top. Tutaj mamy rodzaj kołnierzyka, tak? Znaczy wątpię, żeby akurat tutaj było <laughs> taka falbana, ale no tak, tak to jest przedstawione. Nie musicie oczywiście tego zaznaczać. Jeśli chcecie różne koszulki, to nic tu nie zaznaczamy. Rodzaje nadruku. Tu już tutaj faktycznie warto sobie jak gdyby wpisać to w tłumacza, czyli tutaj tak jak pokazywałam. Może skopiujemy sobie wszystko, ja Wam pokażę, jak to wygląda.
Tak to wygląda, tak? Czyli z języka angielskiego przechodzimy na polski i tak. Mamy albo styl geometryczny, albo <laughs> zwierzę. <laughs> Tak, animal print to znowu akurat z języka polskiego też używamy takiego sformułowania. Charakter. Nie mam pojęcia, co to ma znaczyć, ale może chodzi o to, że tam jest jakaś opcja widoczności na przykład jakiejś osoby, czy jest to, nie wiem, koszulka wielbiąca One Direction, czy może postać Rihanny, albo kogoś w tym stylu, tak? Floral, nie wiem, dlaczego to nie zostało przetłumaczone, jest to flora, czyli wszystko to jest, co jest związane z naturą. No i tak dalej możemy sobie tutaj w ogóle przetłumaczone, drukuj. No tak, ale to chodzi o nadruk. <laughs> Także jeśli nie macie sprecyzowanego jak gdyby tutaj wyszukiwania, to możecie oczywiście to zostawić. Tutaj jest typ materiału, czyli tu są rodzaje materiału, szyfon, jersey i tak dalej. Dekoracje, jakieś tam dziury, łuki, aplikacje, jakieś naklejane, takiego typu rzeczy. Tu jest jak gdyby materiał, jeśli chodzi o to, z czego on jest zrobiony, tak? Czyli tutaj jak gdyby mamy, nawet nie wiem, jak to nazwać, bo znaczy nie jestem jakimś technikiem materiałowym, także tego Wam nie powiem, ale tu możecie określić materiał jak gdyby bazowy, a tu sam rodzaj ułożenia materiału, no nie wiem, jakoś tak. Zresztą jak tutaj sobie przetłumaczycie, będziecie wszystko wiedziały, tak? Przechodzimy dalej. Ostatnia opcja tutaj, jaka jest z naszej listy, rodzaj rękawa. <laughs> Śmieszne są te niektóre zdjęcia, takie trochę jak ze średniowiecza takie, ale no dobrze, no tego też niekoniecznie musicie używać, tak? Czy chcecie jakieś pufki, czy chcecie butterfly sleeve, nawet nie wiem, jak to się po polsku mówi, ale no jakiś motylowy taki rodzaj rękawa. Także niekoniecznie musicie to zaznaczać, nie musicie tego praktycznie w ogóle nie zaznaczam, tym bardziej, że nie każdy sprzedający też jakby wypisuje te wszystkie opcje, tak? Bo w zależności od tego, czy sprzedający zaznaczył, którą opcję sprzedaje, to wtedy się nam to pojawi bądź nie. Także po prostu lepiej określać sobie to, co jest tutaj u góry, jest to ważniejsze według mnie od tych rzeczy, które są tutaj. Na przykład oznaczam sobie, że chcę kolor różowy, a tak czy siak pojawiają nam się rzeczy, które niekoniecznie są różowe. Na przykład tutaj nie ma w ogóle różu <laughs> w tej koszulce. Może jest ona gdzieś głębiej w jakiejś innej opcji, ale też może niekoniecznie.
Na przykład wejdziemy sobie w to. Teoretycznie nie wygląda to, jakby było różowe, ale jak widzimy głębiej, jest tutaj więcej opcji koszulek, które ta osoba oferuje. Czyli gdzieś to może jest koszulka, która ma jakiś rodzaj różowego nadruku. Może gdzieś jest, może nie jest, ale osoba określiła, że jest tutaj też kolor różowy. Także tak ta koszulka wygląda. Jedna z kilku. Tak jak mówiłam, patrzymy na tą wyższą cenę. Tutaj akurat jest 10% zniżki, jeśli kupimy więcej niż dwie sztuki. Także taka w sumie hurtowa sprzedaż, mało hurtowa, że tak powiem, dwie sztuki to wcale nie jest dużo, tym bardziej, że każda z nich jest różna, każda koszulka jest całkiem fajna, także to, co będzie komu pasowało, to może sobie zakupić. To, co nas tutaj interesuje dalej, to są rozmiary. Tutaj trzeba to zaznaczyć, tak? Czyli zjeżdżamy sobie niżej i szukamy informacji o rozmiarówce. No i mamy ją tutaj, tak? Możemy patrzeć na rozmiary według innych obliczeń, tak? Europejskie, z Wielkiej Brytanii lub ze Stanów Zjednoczonych, bądź po prostu możemy w centymetrach bądź w calach przeliczyć nasz biust, talię oraz biodra. Także ja wolę po prostu tutaj po centymetrach lecieć i sprawdzać, co będzie najlepsze. <clears throat> W moim wypadku klasyfikuję się jeszcze tutaj w tą eskę, także zaznaczałabym sobie eskę. Jeśli chcecie, żeby to było luźniejsze, no to oczywiście zaznaczacie rozmiar więcej, tak? No to już zależy od tego, jak się czujecie. Tutaj jeszcze sprzedający pokazuje nam, w których miejscach to mierzyć, tak? Gdyby ktoś nie wiedział. No i tutaj akurat jeszcze cały proces, jak wybieramy, tak? No tutaj jak gdyby pokazane jest, jak dana babeczka wygląda w bluzce i takie inne informacje, które również macie na Allegro. Czyli po prostu to, co sprzedający pokazuje o danym przedmiocie, co uważa za adekwatne. Bla, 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 jedziemy wyżej. Czyli określamy, jaką koszulkę chcemy, jaki rozmiar chcemy i ile ilości danej koszulki. Także jeśli chcecie kupić na przykład tą koszulkę i tą, to musicie osobno wejść w osobną aukcję. Także najpierw zaznaczam tą koszulkę. Czy tą chciałam, nie wiem, no dobrze, oznaczmy sobie, że chcemy te dwie. Także wchodzę najpierw w tą, oznaczam rozmiar i dodaję do koszyka. Mamy ikonkę koszyka, także dodajemy do koszyka. I teraz tak, możemy sobie albo wejść w koszyk i zobaczyć, jak on wygląda, albo kontynuować zakupy. Ja chcę kupić też tą, także Wchodzę w tą koszulkę, zaznaczam rozmiar, ilość i wchodzę znowuż do koszyka. I teraz powinny być już dwie rzeczy w moim koszyku. Ja mam ich tam trochę więcej, bo ja tam mam też rzeczy, które mi się osobiście podobały i tam są dodane. Także mogę Wam pokazać, jak to wygląda. Wchodzę w koszyk i mam tą koszulkę pierwszą i koszulkę drugą. Mam tutaj napisane, że tej koszulki chcę jedną sztukę, tak? Mogę tu sobie zwiększyć ilość sztuk chcę, ale ja chcę taką jedną i taką jedną. Mam oznaczona ilość za koszulkę, cenę. Przy okazji tu mam wybór dostarczenia, wysyłki. Mogę sobie zaznaczyć coś innego, ale jak widzicie, albo czekamy na pocztę chińską, która zajmuje od 15 do 30 dni, albo możemy szybciutko mieć naszą przesyłkę, ale jest to znacznie droższe, tak? Z Chin niestety, z tego co wiem, chińska poczta ma dofinansowania do eksportu towarów za granicę i dlatego jest to praktycznie w cenie zero, tak? Mogą sobie wliczyć w cenę przedmiotu. Jeśli chodzi o inne wysyłki, jest to już dość wysoki koszt. Także na to warto zwrócić uwagę. Oba przedmioty mamy oznaczone jako free shipping, tak, czyli za darmo, także tutaj ten shipping również wynosi 0 euro. Łącznie kosztuje to 10 euro i 14 centów, tak, łącznie. Także 10 euro i 14 centów, 10, 14. Nie wiem, czy to jest groszami, czy liczę, także wychodzi nam praktycznie 43 zł za te dwie koszulki, ale pamiętajcie też, tak jak mówiłam, że tutaj korzystamy z serwisu PayPal, który dolicza, już teraz nie wiem, czy 5%, możemy zobaczyć, możemy sobie po prostu policzyć, czy ta dana cena razy 5% z tej ceny, to nie tak. I wtedy nam wyjdzie troszeczkę więcej, tak? 45 zł nam wyjdzie. Także warto sobie tak policzyć, jeśli nie jesteście pewne. Warto też sprawdzić, jakie są narzuty PayPal na dany czas, tak? Bo na przykład kiedy ja to sprawdzam, może być inaczej. PayPal, zobaczymy sobie. Nie wiem, czy przypadkiem nie każdy, no co ja tu wpisałam, <laughs> nie każdy serwis ma inaczej. 5%, a nie, for sellers, to źle Wam podałam.
Dobrze, nie chcę na jakieś śmieciowe strony wchodzić, ale podam Wam taki przykład, że jak płaciłam za przelew 30 zł, to wyszło mi 58 groszy dopłaty. Także naprawdę nie jest to jakaś tam wielka cena. Także tak, tu mam przedmioty, to co jest fajne, nie ma tego niestety na Allegro, mogę sobie kupić przedmioty tylko od tego sprzedającego, pomimo tego, że mam tutaj jeszcze innych, których wcześniej dodałam. Także mogę tylko od niego kupić. I teraz mi się pojawia tak, że mam się zalogować. Także ja tutaj nie będę pokazywała Wam hasła do mojego logowania. Jeśli chodzi o logowanie, to albo będzie kolejny film, albo po prostu mogę opisywać proces logowania, zakładania konta w jakimś innym filmie. Jeśli będziecie chcieli, to serdecznie zapraszam do komentowania. Także myślę, że tutaj temat się wykończył na ten jeden film. Serdecznie zapraszam do innych, no i do zostawiania jakichkolwiek komentarzy. Także trzymajcie się, pa pa.